Okej, witam was bardzo serdecznie, Maciek Makuła z tej strony. Dzisiaj niespodziewanie w mojej skrzynce pocztowej i mailowej znalazłem zaproszenie do bety gry, która nazywa się All Points Bulletin. Tutaj widzicie moją postać, to jest takie, a wiadomo, nas gadka, szmatka marketingowa, oni to nazywają M M O gangsterskie, Boże, coś takiego. To jest w ogóle <laughs> gra, która ukazała się już chyba pół roku temu.
Got forces busting up our action. Take care of
E, okazała się klapą i została wykupiona, bla bla bla, zaraz powiem wam, na czym to polega wszystko, jeśli nie znaliście tej produkcji. E, więc jak to w grach M M O mogę wybrać jeden z trzech, no nie, nie jak w każdej, w każdym razie tutaj mogę wybrać jeden z trzech dystryktów, takich dzielnic. Pierwsza to Social District, w której e, nie robię nic poza tym, że ulepszam moją postać, chyba mogę rozmawiać z innymi. E, no i to wszystko w sumie, odwiedzam sklepy. A Financial i Waterfront to miejsca, w których toczy się walka. Są tu jeszcze instancje. Pierwszy raz to widzę, bo w sumie grę odpaliłem drugi raz, ledwo co przeszedłem różne tutoriale, czyli poradniki.
People want us to deal with friends. They don't care how we do it.
No dobra, wejdźmy do dzielnicy finansowej i zobaczmy, co się podzieje. A tak więc ta produkcja, jak powiedziałem, ukazała się jakiś czas temu. Ja w ogóle miałem przyjemność testować ją jeszcze z ramach, z ramiona Gola, czyli gier online. No i podobała mi się, bo oczywiście okazało się, że jak zawsze jestem tragicznym, ee, nie wiem, tragicznie potrafię przepowiedzieć przyszłość danej produkcji, bo osiągnęła spektakularną klapę. Ona w ogóle kosztowała jakieś sześćdziesiąt milionów dolców, z tego co się wszyscy chwalili. No i nikt w to nie chciał grać, bo to jest taka gra z gatunku M M O, trzeba było płacić za to, że można grać. Czyli tragedia. I to pociągnęło miesiąc, dwa i bankructwo, do widzenia. No i wykupili to jacyś tam inni goście i teraz będą udostępniać jako grę darmową. No a tak to wygląda, więc biegam sobie, to jest takie coś a la G T A, pokażę wam w ogóle mój, bo postać widzicie, nazwałem ją grafika wektorowa, żeby sobie nie mylić z rzeczywistością. Tutaj mogę przywołać mój pojaździk, mój switaśny różowy samochód. To wszystko można sobie wymalować samemu i tak dalej. No i to jest takie G T A o zabarwieniu M M O, czyli można, jest to niby na serwerach są inni gracze i tak dalej. Czekaj, dam tam, że jestem ready, bo gra już mnie prosi, żeby dołączyć do misji. Och, i w ogóle znalazło mi drużynę. W lewym e, górnym rogu to widzicie. I widzę ich też na mapie. Jeśli pozostali członkowie załapią, o co chodzi i tak samo się zgło-, tak samo wyrażą chęć, to zaraz weźmiemy udział w misji. I tutaj ogólnie rzecz biorąc są dwie strony konfliktu, czyli dobrzy policjanci oraz źli gangsterzy. Ja teraz jestem dla odmiany, bo jak powiedziałem, w poprzednią wersję grałem, wtedy grałem jako policjant, teraz gram jako pani gangster. No i co my tu mamy? Dołączmy do naszej drużyny i zobaczmy, co te, te misiaczki kochane robią. I strasznie dziwnie mi się jeździ teraz po pijaku, kiedy włączyłem frapsa. Nie wiem, czy to jest, z czym to jest związane. A nie, dwieście metrów to jeszcze nie ma sensu tutaj wysiadać.
¿Qué? ¡Idiotas!
Tak na dobrą sprawę, to ciężko mi powiedzieć. Nie załapałem jeszcze dokładnie, jak wygląda tutaj rozwój postaci, bo mamy oczywiście dostęp do e, ekwipunku, gdzie dostajemy coraz to nowszy sprzęt w ramach naszych postępów. No ale jak wygląda e, cały rozwój, nie mam pojęcia. No dobrze, tymczasem dołączyliśmy do misji. Musimy ukraść obiekt widoczny na mapie, a właściwie na ekranie. Mapa jest tutaj. O, mogę ją teraz włączyć. Będzie dobrze, jak pojadę tędy, myślę. Najwyżej dojadę jak zawsze w końcu. A, co do ataku, bo tutaj jak się przyjrzycie, niestety to jest tylko rozdzielczość tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia. Radzę oglądać w H D, bo będzie więcej widać. Co jakiś czas migają na, na te inne drużyny graczy. Nie możemy się między nimi zabijać. Dopiero wtedy, kiedy e, gra nam na to pozwoli. Możemy im zrobić krzywdę. A kiedy nam pozwoli? Mam nadzieję, że zobaczymy to podczas tej misji, bo to działa tak, że na przykład my musimy coś ukraść, a stróże prawa muszą nam przeszkodzić. Uwielbiam rozjeżdżać pieszych na e, chodnikach. O! Tam już jest jeden z moich kolegów z zespołu. Oczywiście najmilej by było mieć tutaj tak zwanych znajomych, zgrać się i w ogóle. Czekaj, kosiacz. O! I teraz będziemy się razem bujać. Fajne gangsterskie klimaty. Więc tak, z tego co... O! Teraz się dzieje to, o czym mówiłem, czyli wysłana zostaje, nasłany na nas zostaje oddział policji. My musimy teraz, tak, ukraść tutaj parę rzeczy i odrzucić je w te miejsca. Może, może jednak... No tak, samochód był dwuosobowy, ja wysiadłem, bo myślałem, że jesteśmy na miejscu. No i teraz muszę popylać. Na szczęście wybrałem coś, co przypomina kobietę, więc nie jest to aż tak tragiczny widok. Takie popylanie. No, może jednak mimo wszystko mogłem wziąć samochód, bo, bo <laughs> wszystko się zrobi strasznie teraz nudne. No ale takie są poniekąd uroki gier typu G T A, że nagle się ląduje na jakimś zadupiu, że tak się brzydko wyrażę, gdzie nic się nie dzieje i trzeba znaleźć jakiś środek transportu. Mam nadzieję, że moi sobie poradzą. No i tak w sumie wygląda cała gra. Wykonujemy jakieś misje. Oczywiście one są jak to w grach M M O powtarzalne. Czyli to nie jest tak, że za każdym razem inne, tylko jest kilka schematów. Boże, nic nie jedzie, jest. Ciężko mi się też odnieść do zmian, jakie nastąpiły od momentu, kiedy ta gra żyła swoim poprzednim życiem, do momentu, kiedy została teraz wykupiona przez, to się chyba nazywa Gamers First. Nie mam pojęcia, kim jest wydawcą tak naprawdę i z czego słynie. No i Boże, tam coś się dzieje, a ja jak zwykle się wałęsam po mieście. Aj, aj, aj. Jest nas tylko trzech w zespole. Nie wiem, jak to wygląda, czy potem można mieć większe te e, drużyny, czy mniejsze. Dotychczas największy zespół, z jakim e, działałem, to były cztery osoby. Chyba pojadę tym tutaj ślimakiem.
Nie wiem też, jak będzie wyglądała sprawa z płatnościami, bo to jest beta i tutaj oczywiście mam bez problemu dostęp do... No jak cudownie. Do konta premium. Ono umożliwia mi na przykład dodawanie większej ilości detali na samochodach i tak dalej. Czyli nic istotnego. Nie wiem, jak to wpływa na rozgrywkę, czy na przykład będę mógł dostać lepsze rodzaje broni. No dobra, no ale ja tutaj gadam, nawijam i nudzę ogólnie rzecz biorąc. A już widzę na horyzoncie miejsce, do którego muszę się dostać. Czy tylko sto pięćdziesiąt metrów sprintem, to powinno być poniżej minuty, jak dobrze pójdzie. Zobaczcie przy okazji takiej umiejętności jak przekopywanie się przez zamknięte drzwi. I co tu się dzieje? Albo ten punkt się przemieszcza, albo ja coś jest... No tak, gliniarze przechwycili. Czyli to się zmieniło w całkiem ciekawy pościg. I oczywiście znowu minie, miną dwa dni, zanim dołączę do niego. A tutaj widzicie inną drużynę. E, ich imiona są zaznaczone na szaro, co oznacza, że nie mogę im absolutnie nic zrobić. Nie wiem jak z kolizjami na drodze. Może to, to ewentualnie. O, o, o. I trzeba to podnieść po prostu. Panowie, czy ktoś z was mnie odwiezie? Misiak, wsiadaj. I sprzątnijcie tego frajera. A, piękna akcja zespołowa, cudownie, triple kill dla kolegi z przeciwnej drużyny. Ach, uroki wzorcowego teamplayu. No jak to się skończyło? Oczywiście w takim razie udało mi się ładnie skosić przeciwnika. A jego kolega pojechał sobie biedaczysko niestety. Ach, ładne są te wybuchy w sumie. Znaczy nic, nic takiego, nic czym się podniecać bardzo. Ale wygląda... <laughs> Cudowne. Tak więc walka o walizkę. Pewnie są to jakieś zasady, że zaraz się okaże, że przegramy. Jak widzicie, śmierć nie jest rzeczą straszną, po prostu się odradzam. I nie ma chyba jakichś większych konsekwencji. W niektórych trybach, w sensie w zadaniach oczywiście jest limit ilości odrodzeń i wtedy stanowi to problem. Teraz nie widzę go. Teraz mamy tylko czas i chyba pewnie pod koniec czasu musimy mieć ten przedmiot.
Miasto się ładnie demoluje, w ogóle chyba zostało bardziej zaludnione niż ostatnio. Zaraz wpadnę chyba na moich kolegów z przeciwnej drużyny. Chyba. W tle słyszycie jakąś tam muzykę lecącą w radiu. Naprawdę nie wiem, ile tego jest. Z tego co pamiętam, a pamiętam raczej dobrze i mam pewność, że tak było, w poprzedniej, w poprzednim wcieleniu gry była możliwość tworzenia własnych dzwonków i różnych innych e, atrakcji. Nie pamiętam, w jakich okolicznościach pojawiały się dzwonki, ale... No, a, widzę, że już nie dogonię ich totalnie, nudnie, nudno to wygląda. Nie wiem, czy nie porzucić tej w ogóle drużyny. O, tutaj w ogóle tak wygląda interfejs. Pożegnamy się z nimi. A nie, pewnie mnie wywalili pod koniec misji. O, proszę. Niestety to było głupie wyjście, ponieważ no miało przewagę, kiedy wychodziłem zwyczajnie. Wychodziłam. No i tyle. Zgłosimy się jeszcze raz, że jesteśmy gotowi do jakiejś...
C S A badges got their on.
O, może ci będą lepsi.
You better take 'em out.
Przy okazji pojadę moją super bryką. O. Tadam. Mały samochód dla kobiety po mieście. Bardzo przyjemny. Co tu mamy zrobić? Dispatch. Powstrzymać. Dobra. Policja coś tam ma gdzieś zostawić, a my mamy im w tym przeszkodzić. Tak, nawet ikonki same za siebie wszystko mówią. Po prostu strzec punktu C. Mam nadzieję, że do niego dojadę. Tutaj jakiś kolejny gracz. No więc taki feeling bycia w świecie zaludnio... O, widzę, że nawet nie zdążyłem się obudzić, podczas gdy drużyna przeciwna wszystko załatwiła. Tak więc dupa. Co dalej? Bronimy teraz punktu E i punktu D. Co biorąc pod uwagę, że jest nas tylko... Oho. Prognozuję, że przeciwnicy siedzą w samochodzie i grają ładnie drużynowo. Sio! O, mogłem tam wjechać w sumie. No to nic, rozpoczęła się era kampienia.
Moja postać, o, dla fanatyków takich rzeczy jak wychylanie się, potrafi się wychylać. Pewnie śmiesznie wtedy wygląda. W ogóle pewnie śmiesznie wygląda fakt, że ubrana jest w samo bikini, no ale cóż, tak, tak sobie zażyczyłem. Inna sprawa, że nie mam pieniędzy oczywiście jeszcze na jakieś bardziej finezyjne ciuchy. Chociaż tutaj nagrodą powinna być możliwość rozebrania postaci na przykład. O, to byłoby fajne. O, jest nawet mini radar, teraz się obudziłem i go zobaczyłem. I misiaki gdzieś tu nadciągają. Ach, no i chyba postrzelajmy dla, pie dla pieszych, dla rozrywki. No i w sumie teraz robi się odrobinę nieciekawie, ponieważ muszę po prostu czeka czekać przez ile? trzy minuty dwadzieścia pięć sekund. Chyba że wypstrykają się zżyć. No i coś tu się dzieje. No, ale teraz dobre pytanie, czemu on wygrał, a nie ja? Czy był bardziej celniejszy? Czy miał wyższy level? Nie wiem, nie lubię takich akcji niestety. Wyższy level w sensie... Dobra, to wszystko chyba z dzisiaj, na dzisiaj z gry All Points Bulletin. Tak wygląda zrobione zupełnie na żywca gameplay z tejże gry. Pa!